Siemaneczko, a my dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, tfu, miałam nie mówić, słuchajcie, na Mazurach, w Rybnie. I zobaczcie za mną, przepiękne domki, można je sobie wynająć. Ale jest jeden minus, o którym zaraz wam pokażę. I zobaczcie, to jest właśnie ten minus. No jezioro jest tragiczne. Jest zakaz kąpieli, są tam ratownicy, jest pani taka jakaś, która nadzoruje to. No spójrzcie tutaj, no. Sinice nie są nie tylko nad polskim morzem. Ale miejsce jest bardzo fajne. No tam jest taki plac zabaw dmukany dla dzieci. Tutaj jest taki duży pomost. No tutaj mamy plażę. I tutaj domki. Tak wyglądają. Bardzo fajne miejsce. No jezioro jest samo w sobie piękne, no ale te wodorosty. O, tutaj mamy informację, że możemy tu spotkać nietoperza mroczka. Może Marcina.
Może Marcina. Może tu gdzieś jest.
Także no, jezioro jest fantastyczne, potencjał ogromny, no bo jest to w ogóle duże jezioro. No ale niestety mamy tutaj sinice ale te domki są fajowe. No tylko tyle, że no nie można się kąpać. No już sobie to jest spoko, tylko nie można się kąpać. No jest zakaz kąpieli i tyle, no. No ale tak to ogólnie wygląda. My sobie tu posiedzimy, pochillujemy chwilę. No i moi drodzy, jesteśmy w kolejnym miejscu. O, miejsce nazywa się Rumiana Dolina. Jesteśmy w miejscowości Szczupliny. Miejscowość Szczupliny. I tak to wygląda. No i zobaczcie, jak tutaj fajnie zrobione miejsce. A bo tu jest jakieś panie sprzedają jeszcze coś. Tutaj panie sprzedają jakieś wyroby własne. Bardzo ładny pomost, zaraz pokażę. Wansy.
Tak, tak. Dobra.
O proszę, chleb ze smalcem.
Mówię to.
Ja chcę chleb ze smalcem.
Smalec z kurkumą i chleb. Spróbujcie, bo to jest smalec z kurkumą i z ziołami. Takiego nie robicie.
Tutaj jest i taka pajda, tutaj chleb ze smalcem kosztuje 5 zł.
Jest też
Weźmiesz?
Tak, też.
Też. <laughs>
Na łańcuchach to.
I tutaj tak wygląda z bliska te pomosty. O, tutaj Hania się huśta. Gdzie ona poszła? Także tutaj tak to wygląda. Zaraz zobaczycie, jak wygląda to tutaj dalej. Huśtawki w wodzie, super.
Pokaż te drewniane, jakie ładne arcydzieło. Tu Oliv-ka. Pokaż te drewniane.
I wchodzimy na pomost. Idzie Blanciuś!
Weź to na długość, bo tu nie ma.
Idzie Blancio! To jest taka wieża widokowa, można sobie na tej wieży popatrzeć. Tu są takie zrobione zejścia
Nie woda.
pomostowe.
Nie wiadomo jakie, ale woda od czasu do czasu.
Idziemy na górę? No i zobaczcie, zeszłyśmy z tej wieży i teraz to wszystko wygląda tak i będziemy tutaj, o, możemy się pohuśtać, jesteśmy na samym środku, a tutaj takie fajne huśtawki w wodzie. Super to.
Oliv-ka, nie tak mocno.
<laughs>
Przestań. Puszczać na wodzie.
Weź, bo Hanka utopi mi się, no nie rób tak, bo Hanka mi się utopi, no.
Aj, się boją. No fajnie.
Ja już nie mam takiej tej stabilności.
Ładna łódka. Ładna łódka. I idziemy teraz, słuchajcie, tam, bo tam jest taki mostek i on prowadzi tak daleko, daleko. I zobaczymy, co tam będzie. Tak wygląda mostek, bardzo fajny. Fajnie się idzie, bo nie idziemy przez jakieś krzaki, te Także słuchajcie, moi drodzy, my dzisiaj już znowu w zupełnie innym miejscu, bo właśnie przed chwilą wróciłyśmy do domu i jesteśmy, przebrałyśmy się, zostawiłyśmy bagaże i jesteśmy teraz na torze Służewiec. Przyjechałyśmy na wyścigi konne. Zaraz zobaczymy, jak tutaj w tym roku wygląda sytuacja, bo jeszcze w tym roku nie byłyśmy. Ile wygramy, ile przegramy. Ale że zaraz wszystko się okaże. I dla wszystkich, którzy nie byli na wyścigach, to pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj jest taki wielki parking, gdzie nie ma miejsc, żeby zaparkować. Tutaj są kasy. Tu musimy zaraz kupić bilet i okaże się, jak będzie wyglądało dalej nasze życie po ogromnej wygranej. Także moi drodzy, bilecik kosztuje 16 zł. Zobaczcie, jaki mamy dzisiaj fajny style. Jakie mam buty. Jordany tęczowe. Kupiłam je za gruby hajs w Pradze. A Łukania też widzę butki założyła eleganckie. Koszula. Dzień dobry.
Gdzie biegali koń?
Ale to mnie widać.
No i o, Stasiek, świeciutko.
Beknął.
Co się mówi?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak się beknie, to się mówi dzień dobry?
Łukasz, podsadzić cię?
Nie przejmuj się, braciszku.
Ja się nie przejmuję.
Obydwoje mamy 1,64 m.
Karolina, weź Łukasza na barana.
Nawet fryzury mamy podobne.
No bo tata jest jaki patrz, biegną.
Co pies biegnie?
Konie.
No co miałeś powiedzieć?
Konie.
Stasiu.
Jak szybko biegną.
Korsarz jest twój ostatni.
Tak?
Czerwony jest.
Czerwony jesteś. I słuchajcie, moi drodzy, mamy teraz bieg trzeci. Korsarz ma być pierwszy, bo postawiłam na niego dyszka.
A koniki teraz biegną.
Dawaj, korsarz. Miał różową bluzeczkę, dlatego na niego postawiłam, ale widzę, że chyba chuj z tego będzie.
Czyli a.
Korsarz, dawaj, dziadu!
Korsarz ostatni jest.
<laughs>
Ale pomalutku te koniki.
Dzień dobry.
Nie, nie, nie.
Na konie.
Wygrałam, a nie chciałam.
Nie ma tak. Też musisz być zmęczona.
Widzisz, ciężki mecz. Wygrałam 3 razy. <laughs> I niestety już nie mam siły więcej grać.